Beer Factory. W tym symulatorze mamy za zadanie przekształcić małą fabrykę browarów, w której musimy na początku sami wykonywać wiele czynności, by z czasem ulepszać ją tak, by stała się gigantyczną fabryką piwa. Myślę, że pomysł na grę jest całkiem ciekawy. Gra miała swoją premierę dziesiątego stycznia. Gra została wyprodukowana przez firmę Eikel, a wydana przez polskie studio Creative Forge Games. Myślę, że gra ma jakiś potencjał i z tego, co widziałem na innych gameplayach, to w sumie ma gra wiele czynności, które będziemy wykonywać, na, przy-, na przykład sprzątanie własnej fabryki. Wiele też z tego, co widzę, czynności musimy robić na początku sami. Sądzę, że to jest czasowe takie rozwiązanie, że później będziemy mogli, gdy fabryka będzie zarabiać, yy, mieć swoje, swoich pracowników. W grze też istnieją podatki, więc na, na to też będzie trzeba zwracać uwagę. dwudziestego drugiego lutego ma premierę gra Garden Life A Cozy Simulator. Gra wyróżnia się piękną, bajkową oprawą graficzną oraz ładną muzyką. W grze będziemy mogli projektować swoje ogrody, będziemy musieli dbać o nasze rośliny. W grze istnieją określone nawozy na dane rośliny, co jest też ciekawe, to to, że będziemy mogli obserwować, jak zasadzamy i pielęgnujemy i patrzeć, jak rosną nam roślinki. Gra wydaje się idealna, by się zrelaksować. Myślę, że sam być może nawet kiedyś spróbuję swoich sił, a nie jestem fanem ogrodnictwa ani tego typu rzeczy, więc gra dostaje ode mnie plus, mimo że nie znam się na tym za bardzo, to i tak mnie tym właśnie gra zainteresowała. dwudziestego ósmego lutego ma premierę gra Winter Survival. Gra przenosi nas do amerykańskiej dziczy, w której musimy polować oraz dbać o podstawowe potrzeby naszego bohatera, w tym również, jak tytuł wskazuje, temperaturę ciała. W grze budujemy, próbujemy walczyć z dzikimi bestiami, takimi jak niedźwiedzie, wilki. Gra trochę przypomina mi Far Cry Primal pod pewnymi względami oraz grę The Long Dark. Gra jest w moich zainteresowaniach jak najbardziej. Myślę, że, że na pewno dam kiedyś jej szansę. Gra została wyprodukowana i wydana przez Drago Entertainment.
Life by You to tytuł rzucający wyzwanie kultowej serii gier symulujących prawdziwe życie, czyli The Sims. Sam spędziłem w trójce sporo czasu, głównie na projektowaniu domków i awansach w pracy. Cudownie wspominam ten czas. Mam nadzieję, że Life by You również dostarczy tego typu atrakcji mi, jak i fanom The Sims. A może jeszcze więcej, czego życzę twórcom Paradox Tectonic. MudRunner Expeditions jest to czwarta odsłona znanej serii MudRunner. Sam grałem w pierwszą część, no i gra nie jest dla mnie. Pojeździłem jednak z godzinę lub dwie. Wiem jednak, że gra ma swoją rzeszę fanów. W tej części będziemy brać udział w ekspedycjach naukowych, będziemy mogli odkrywać różnego rodzaju tajemnice, nawet odkrywać archeologiczne pozostałości.